Nauczanie domowe. 17 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 11, wersety od 1 do 11. Bracia, o gdybyście mogli znieść trochę szaleństwa z mojej strony. Ależ tak, wy i mnie zniesiecie. Jestem bowiem o was zazdrosny boską zazdrością. Poślubiłem was przecież jednemu mężowi, by was przedstawić Chrystusowi jako czystą dziewicę. Obawiam się jednak, ażeby nie były odwiedzione umysły wasze od prostoty i czystości wobec Chrystusa w taki sposób, jaki w swojej chytrości wąż zwiódł Ewę. Jeśli bowiem przychodzi ktoś i głosi wam innego Jezusa, jakiego wam nie głosiliśmy, lub bierzecie innego ducha, którego nie otrzymaliście, albo inną Ewangelię, nie tę, którą przyjęliście, znosicie to spokojnie. Otóż sądzę, że dokonałem nie mniej niż wielcy apostołowie. Choć bowiem niewprawny w słowie, to jednak nie jestem pozbawiony wiedzy. Zresztą ujawniliśmy się wobec was we wszystkim pod każdym względem. Czyż popełniłem jakiś grzech przez to, że poniżałem siebie, by was wywyższyć? Że za darmo głosiłem wam Ewangelię Bożą? Ogołacałem inne kościoły, biorąc co potrzebne do życia, aby wam przyjść z pomocą? A kiedy byłem u was i znajdowałem się w potrzebie, nikomu nie okazałem się ciężarem. Czego mi nie dostało, dopełniali bracia przybyli z Macedonii. W niczym nie obciążałem was i nadal nie będę obciążał. Zapewniam was przez prawdę Chrystusa, która jest we mnie, że nikt nie pozbawi mnie tego tytułu do chluby w granicach Achai. Dlaczego? Czy dlatego, że was nie miłuję? Bóg to wie. Paweł mówi o wspólnocie, o parafii, o kościele, jak o wydanej za mąż córce. On jest ojcem, który zatroszczył się, aby ta córka była dobrze przygotowana, we właściwy sposób doprowadzona do zaślubin z Chrystusem. I widzimy, ile w Pawle jest pasji, a z drugiej strony bezradności wobec trudności, które ta córka przeżywa. Widzi dwa niebezpieczeństwa. Odwiedzenie umysłu od prostoty i niezachowanie czystości wobec Chrystusa. I te dwa niebezpieczeństwa grożą zawsze w różnych wymiarach tego życia naszego religijnego, moralnego, rodzinnego, małżeńskiego. Pierwsze to jest to zwiedzenie, uwiedzenie i komplikacje, odejście od prostoty. Drugie to są brudy, nieczystości i zranienia, które ropieją czasami nawet przez lata.
Jak do córki, która przygotowuje się do życiowego startu. Paweł mówi z troską do wspólnoty: zadbaj o prostotę i o czystość. Nie wikłaj się w rzeczy, które mogą skomplikować twoje życie. Być może niektórzy troszkę tak się czuli przez ostatni rok, jak zamknięci, a teraz powoli wychodzący na zewnątrz. Może się tak niektórzy poczuli, jak ludzie młodzi, którzy do tej pory nie mogli wychodzić później z domu. Rodzice nakazywali, masz wrócić na godzinę 20, a od tej pory mogę już dłużej przebywać. Mogę przebywać przez cały wieczór z przyjaciółmi, znajomymi i biorę za siebie odpowiedzialność. Więc święty Paweł podpowiada nam wszystkim, wspólnotom, rodzinom, które po tym czasie izolacji, po tym czasie zamknięcia rozpoczynają na nowo pewną aktywność, pewnie wyjazd też na wakacje planowany. I tutaj Paweł podpowiada nam wszystkim, za kim idziesz. Czy idziesz na pewno za tym Jezusem, o którego chodzi? Czy nie ma jakiegoś innego zwodziciela, a nie zbawiciela? Drugie pytanie, co cię ożywia? Z jakiego ducha bierzesz? Nie bierz z ducha tego świata. I trzecie pytanie, czym się karmisz? Nie przyjmuj złej nowiny. Zawsze czytaj i rozważaj dobrą nowiną. To jest twój pokarm. Te trzy pytania mogą być też takim testem, jak wykorzystałeś ten czas izolacji. Czy był to czas większego przemyślenia, głębszej refleksji, odnowienia tego pójścia za Bogiem? Bo przecież w różnych zewnętrznych okolicznościach byliśmy a to ograniczeni, a to oddzieleni, a to zmuszeni do tego, by w nowej formie odczytywać i odkrywać i przeżywać swoją pobożność. I myślę, że w tym aspekcie przygotowania dziewczyny do małżeństwa można tutaj odkryć jeszcze jeden, szczególnie dedykowany rodzicom, którzy przeżywają ten dramat, który przeżywał Paweł, że ich córka, ich dziecko nie idzie Bożą drogą. I pojawiają się wyrzuty, pojawiają się takie znaki zapytania, gdzie ja popełniłam błąd, gdzie my popełniliśmy błąd jako rodzice, co się takiego wydarzyło, że ta córka nie do końca chce iść za tym Jezusem, nie do końca chce wziąć tego ducha i nie do końca chce się karmić tą Ewangelią.
I święty Paweł pokazuje tym rodzicom, którzy tę troskę noszą, że jest to ból, który trudno wytłumaczyć, ale ból, który nie może powodować, że oni jako rodzice sami siebie oskarżają w niewłaściwy sposób. A święty Paweł mówi, jeżeli w tobie była troska właśnie taka, że ty byłeś zazdrosny aż Bożą, ale Bożą zazdrością o swoje dzieci, to robiłeś to, co jest potrzebne. Jeżeli robiłeś wszystko, żeby zatroszczyć się o te swoje dzieci i podprowadzić je pod Bożą drogę, to robiłeś to, co jest słuszne. I podpowiada tym rodzicom Paweł, nikt cię nie pozbawi tytułu rodzica. Nawet jeżeli twoje dzieci w tej chwili się zachwiały. Nikt nie pozbawi cię tytułu do chlubienia się bycia rodzicem w granicach twojego domu, w granicach twojej parafii, w granicach naszego kraju. Nikt cię tego tytułu nie pozbawi. Czy dlatego, że nie kochasz, to się dzieje? Tak przebiegają sprawy? Bóg to wie, mówi Paweł. I Bóg wie, że ty kochasz te dzieci. Bóg wie, że robisz i robiłeś wszystko, żeby one mogły być zaślubione Jezusowi, że je przygotowałeś do zamążpójścia. Jeżeli jest w tobie taka troska, jak troska Pawła, to bądź nadal tak delikatny, że powiesz do tych dzieci: niczym was nie obciążałem i nadal nie będę obciążał. Nie będę obciążał oskarżeniami, nie będę obciążał jakimiś nagabywaniami. Będę ci towarzyszył, ponieważ jestem o ciebie zazdrosny Bożą, mądrą zazdrością. I Bóg to wie.